My name is General Zod. I have journeyed across an ocean of stars to reach you. Your world has sheltered one of my citizens. He will look like you, but he is not one of you. To those of you who know of his location, the fate of your planet rests.
The world's too big, Mom.
Yo, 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 z tej strony d0biDiGiTAL i witam wszystkich serdecznie w nowym kąciku The Review. Zajmiemy się tutaj recenzjami gier, jak i filmów i na pierwszy rzut ogień idzie wielki blockbusterowy hit, jakim niewątpliwie jest The Man of Steel. Mam na myśli nowego Supermana. Oczywiście ojcem tej produkcji jest nikt inny jak sam Zack Snyder, pan, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Oczywiście człowiek odpowiedzialny za takie hity jak 300, Sucker Punch 3, chociażby mój ulubiony The Watchmen. Za samą produkcją stoi nikt inny jak sam Christopher Nolan, człowiek odpowiedzialny za ostatnią trylogię Batmana i tak naprawdę to są rzeczy, które powinny Was na wstępie zainteresować. Sama scena otwierająca film zabiera nas na Krypton, gdzie sama planeta zmierza ku upadkowi, totalnemu rozpadowi. Obserwujemy to z perspektywy nikogo innego jak samego Jor-Ela i wydarzenia, które będą mieć tam miejsce, uformują nam obraz Supermana, jakiego tak naprawdę jeszcze nie widzieliśmy. Czy będzie mieć to pozytywny, czy też negatywny oddźwięk na samą produkcję, to pozostawiam Wam, drodzy widzowie, i zapraszam oczywiście do komentarzy, jak i wspólnej dyskusji. Natomiast przejdźmy teraz do rzeczy. Przejdźmy do głównej postaci Supermana. Henry Cavill jako ostatni syn Kryptona jest zdecydowanie bardzo dobrym wyborem. Emanujący z niego spokój, opanowanie, powaga tworzy pełny obraz postaci, którą niewątpliwie jest Superman. Retrospekcje, które mają za zadanie nakreślić nam jego wizerunek, charakter, jak i same wartości przekazywane mu przez jego ludzkich rodziców, są czynnikiem, który tak naprawdę formuje Clarka i mają pomóc mu, jak i nam w zrozumieniu postaci i podejmowanych przez niego decyzji. I tak naprawdę to, co zostaje powiedziane Clarkowi jako Młodemu chłopcu i tak naprawdę to, jak traktują go rodzice, ma zdecydowanie impact na samo postępowanie młodego Kenta. Także to oni są odpowiedzialni za jego wychowanie i tak naprawdę to oni przekazują mu wszelkie wartości. Jest tam jedna jakby już <laughs> z niezapomnianych kwestii samego Jonathana Kenta, którego gra zresztą rewelacyjny Kevin Costner, który mówi swojemu synowi, że tak naprawdę to on sam powinien zdecydować, kim chce być. On mu nie może tego powiedzieć. Natomiast kimkolwiek nie zostanie, musi pamiętać o tym, że zmieni losy świata. Także można powiedzieć, że są to wartości dosyć, dosyć udane i są to wartości dosyć ważne, jeżeli chodzi o samego Supermana, bo tak naprawdę patrząc na to, widzimy, skąd wzięło się to dobro w nim. To nie są tylko i wyłącznie jego jakieś geny, czy Superman jest po prostu sam dobry z siebie, to jest też kwestia samego wychowania i po prostu przelania odpowiednich wartości na tego człowieka. Reszta obsady niewątpliwie wspiera i uzupełnia nam ten wizerunek. Takie postacie jak Jor-El, Jonathan Kent, Martha Kent oraz sama Lois Lane odgrywają w tym filmie swoją rolę i jest to dość dobry performance, muszę powiedzieć. Zwłaszcza patrząc przez pryzmat scenariusza, który niestety nie dał aktorom wielkiego pola do popisu. Czuć ogromne restrykcje, jeżeli chodzi o samą linię dialogową między postaciami, która jest nieco sztywna, muszę powiedzieć. David Goyer, odpowiedzialny za sam scenariusz, niewątpliwie ma świetne pomysły, gorzej natomiast z ich egzekucją, jakąkolwiek realizacją. Nie zrozumcie mnie źle, aktorzy tak naprawdę dali z siebie wszystko, ale większość scen, które mogło mieć duży większy ładunek emocjonalny, pozostaje bez impaktu i jakiegoś większego znaczenia. Sam Michael Shannon, który wcielił się w postać generała Zoda, też nie należy do objawień tego filmu i muszę przyznać, że jego postać została potraktowana nieco asekurancko. Pomimo tego, iż geneza jego poczynań zostaje przedstawiona w sposób bardziej dogłębny niż miało to miejsce w Superman Returns, mówimy oczywiście o Richardzie Donnerze w tym momencie, ten Zod zostaje pozbawiony elementu jakiegokolwiek zła, a zostaje przedstawiona nam idea, w której tak naprawdę ciężko jest zakwalifikować generała jako postać negatywną. Podopieczna Zoda to już natomiast inna historia. Faora jest swojego rodzaju blastem, jeżeli chodzi o ten film. Zimna, wyrachowana, bezwzględna, oddana idei oraz sprawie. Jej sekwencje należą do najlepszych w całym filmie, a impact, który prezentuje nam w czasie prowadzonych walk, stawia ją niewątpliwie na piedestale postaci negatywnych tejże produkcji.
Mówiąc o walkach, wypadałoby wspomnieć oczywiście o samych efektach specjalnych, które są niesamowite i jak najbardziej na najwyższym <laughs> poziomie. Sceny, które zostały tutaj przedstawione, posiadają dawkę przemocy oraz destrukcji, ciężar uderzenia. Gdy wraz z bohaterem szybujemy w przestworzach, czujemy niebywałą prędkość oraz zwinność tego bohatera, jaką mogą też dysponować oczywiście jego oponenci, musimy o tym pamiętać. Natomiast kiedy dochodzi do samych starć, czuć tą nadludzką siłę uderzenia, która powiązana z ich niecodziennymi umiejętnościami daje nam wybuchową, ogromną mieszankę perfekcyjnie zrealizowanego kina akcji. Właśnie takie walki widzę w Dragon Ball Z, gdzie postacie tak naprawdę szachują się każdym uderzeniem, a każda kontra jest jeszcze bardziej potężna. Prowadzi to do niesamowitej destrukcji otoczenia na niewidzianą wcześniej skalę, także przygotujcie się naprawdę na ostrą jazdę, jeżeli chodzi o same efekty, dlatego że po prostu zabiera to dech w piersiach. I teraz najważniejszy aspekt, który pojawia się w dzisiejszym kinie dość nagminnie, jest nim mianowicie przyrost samej formy nad sztuką i muszę tutaj o tym wspomnieć. Zdaję sobie sprawę, że żyjemy w czasach, gdzie możemy zrealizować najśmielsze wizje oraz marzenia i będą one wyglądać jak nigdy przedtem. Są to czasy efektów specjalnych, które powinny uzupełniać wizję reżysera i nie brać nad nią jakiejkolwiek przewagi w formie nowych, wymaganych jakichkolwiek standardów, które zamiast podkreślać i uzupełniać doskonałą fabułę, zwyczajnie w świecie spychają ją po prostu na drugi plan. Także to są właśnie rzeczy, które w Supermanie widać. Plot w samym filmie został w pewnym stopniu przekombinowany, jeżeli chodzi o moje gusta, moje smaki. I tak naprawdę z prostej historii o zemście, którą mieliśmy okazję widzieć w Superman Returns, zrobiła się krucjata dla ludu Kryptona, który jest już tak naprawdę na wymarciu. Superman cierpi niestety na parę innych problemów. Jednym z nich jest efekt pokazu slajdów, który separuje nas od głównego bohatera i nie pozwala nam doświadczyć głębi oraz przeżywania tych akcji, sytuacji razem z nim. I do czego mógłbym to porównać? Jest to, jakbyśmy jechali pociągiem, rozpędzonym pociągiem i tak naprawdę nie jest nam dane zatrzymać się jakiegokolwiek posmakowania tego świata. Jest to wszystko tak napędzone, że idzie scena za sceną i tak naprawdę my nie możemy skupić się na samej postaci Supermana, która po prostu po pewnym czasie gdzieś znika, jest przykryta właśnie tymi samymi efektami specjalnymi. Także to jest definitywnie to. Postać Supermana w pewnym sensie jest też ograniczona ilością efektów oraz scen, które są przedstawione, niewątpliwie zakłóca to spójność całego obrazu, jak i odbiór. Wielokrotnie byłem przed takim obliczem, że tak naprawdę Superman gdzieś znikał na jakiś czas. Ja po prostu oglądałem sobie ten pokaz slajdów i tak naprawdę Superman kiedy się pojawiał, ja tak naprawdę chciałem wiedzieć, co się działo, co się w ogóle działo z tym kolesiem. Chcę z powrotem tak naprawdę wrócić do niego, łapię tą sytuację i tak naprawdę jestem z powrotem z nim, po czym znowu następuje bombardowanie nas samymi efektami specjalnymi. Ten film na pewno nie stawia na postać Clarka, którego nie uświadczymy w starej formie, w żadnym wypadku. Jest to raczej skorupa pod superbohatera, którym właśnie się stał. Także przy tej prędkości, musimy pamiętać właśnie przy tej prędkości nie będzie nam dane zauważyć jakiejś genezy bohatera. Jest to po prostu strasznie akceleracyjna przygoda, która niewątpliwie prowadzi nas do samego końca.
To decide what kind of man you want to grow up to be, Clark.
I muszę powiedzieć, że jest to dość dobre przygotowanie pod sequel, gdzie można całkiem zgrabnie zaprezentować postać Lexa Luthora, który może śmiało wskazać, że to właśnie przez tego obcego doszło do tylu zniszczeń i to przez tego obcego Ziemia stanęła w obliczu zagrożenia. Superman pozostawia nas delikatnym uśmiechem, moi drodzy, na przyszłość i nadzieją na to, że tak naprawdę może się rozwinąć. To dzieło może się rozwinąć. Zastanawiałbym się natomiast, czy chcemy dalszego pokazu slajdów, jak miało to miejsce w Transformerach, czy może zanurzylibyśmy się nieco głębiej w samą historię ojca wszystkich superbohaterów, jakim on niewątpliwie jest, i dane nam było zobaczyć ten właściwy film, do którego aspirowały trailery. Także tą nutką chciałbym właśnie zakończyć recenzję. Jeżeli miałbym wystawiać jakąkolwiek ocenę temu filmowi, czego nie lubię, ale mógłbym tak samo dać wam jakiś obraz. Od 0 do 10 otrzymuje ten film ode mnie 7. 7. I nie są tu żadne hejty, nie jest to bodajże jakiekolwiek faworyzowanie. Musicie pamiętać w tym momencie, że ja nie jestem fanem Supermana. Podchodzę w tym momencie do tego z perspektywy zewnętrznej bardziej. Mam na myśli, że nie jestem jakoś zagłębiony, jeżeli chodzi o same komiksy. Oczywiście czytałem bardzo dużo komiksów, oglądałem tak samo wszystkie filmy, natomiast nie należy on do moich ulubionych superbohaterów. Czy warto iść na film? Tak, warto. Moim zdaniem to, co zaprezentowali nam tutaj <laughs> Święta Trójca, że tak powiem, mam na myśli Goyer, oczywiście Snyder i samego producenta Christophera Nolana, jest niewątpliwie ciekawą perspektywą, jeżeli chodzi o superbohatera. Jest to na pewno dużo ciemniejszy ton, dużo cięższy ton w porównaniu do tego, co mieliśmy na przykład, nie wiem, 10 lat temu. Czy Superman może się Wam podobać? Oczywiście może, natomiast uwaga, jeżeli jesteście hardkorowymi fanami, dlatego że zostało tam parę rzeczy pozmienianych, doszło tak samo parę upgrade'ów, także nie wiem, czy takie podejście Wam się spodoba, tak? Czasami lepsza jest prosta forma niż po prostu przekombinowanie czegoś tak naprawdę na siłę. Film oczywiście pod względem estetycznym, jak i samymi wizualiami po prostu prezentuje się perfekcyjnie. Jest to jedna z lepszych produkcji, jakie można zobaczyć. Kiedy Superman lewituje, kiedy Superman walczy, kiedy on się porusza, kiedy tak naprawdę możemy mieć właśnie ten kontakt z Supermanem. Film jest niesamowity. Natomiast kiedy Superman znika nam gdzieś z oczu i zaczyna się ten niesamowity spektakl efektów specjalnych, w tym momencie moim zdaniem, moi drodzy, zaczynają się jakiekolwiek problemy i tak naprawdę separowanie nas od właśnie tej historii, która moim zdaniem mogła być naprawdę na niebywale wysokim poziomie, gdyż jest tam niesamowicie dużo potencjału oraz niesamowitych pomysłów, które nadzwyczajnie w świecie zostały porzucone i niewykorzystane do końca. Także to jest to. Oczywiście nie mogę zapomnieć też o samym Russellu Crowe, który wcielił się w rolę Jor-Ela. Człowiek jest naprawdę na miejscu. Także nie trójcie sobie głowy Marlonem Brando. Ja wiem, było, ale musicie wziąć jedną rzecz tak naprawdę pod uwagę. Nikt tak naprawdę nie aspirował do tego, aby odgrywać jeszcze raz te same role, prawda? Musimy w tym momencie wziąć pod uwagę to, że żyjemy już w tych czasach. Musimy zrobić tak naprawdę krok w przód i zaprezentować jakby Supermana nowej generacji, nie tylko i wyłącznie z samej perspektywy Supermana, ale też z całą jego historią. Także miejmy to na uwadze i moim zdaniem tak, film warty uwagi jak najbardziej, wart zobaczenia i Moim zdaniem nie ma na co czekać. Możecie śmiało iść do kina. Czy będziecie zadowoleni? Dajcie mi znać. W tym momencie możemy sobie porozmawiać na ten temat. Także zapraszam do otwartej dyskusji, zapraszam do lajkowania, komentowania, hejtowania, jak wy tam wolicie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!
You can save them. You can save all of them.